Dzisiaj w filmiku kolejny ściągacz na maszynie dziewiarskiej jednopłytowej, tak zwany ściągacz 2x2. Jest on elastyczny i bardzo łatwy do zrobienia. Mam na imię Joanna i zapraszam na filmik. Do rozpoczęcia tego ściągacza świetnie nadaje się klasyczny sposób nabierania oczek, podczas którego od razu powstaje pierwszy rząd robótki. Zaczynam od wysunięcia właściwej liczby igieł, najlepiej aby była to nieparzysta liczba dwójek, tak aby później po wysunięciu igieł były po dwie igły na obu bokach. Dzięki temu później po zszyciu przodu i tyłu po jednym oczku z dwójki będzie zszyte, a dwa kolejne się spotkają i uzupełnią ścieg 2x2. W klasycznym sposobie nabierania oczek używa się dwie nitki włóczki. W związku z tym przed rozpoczęciem należy najpierw odmierzyć przynajmniej trzy szerokości robótki i nie odcinając jej, w zamian zrobić pętelkę, którą zawiesza się na pierwszej igle. Następnie, trzymając końce włóczki w innej dłoni, przekładam najpierw prawą ręką włóczkę od dołu do góry pomiędzy drugą a trzecią igłą, tak aby włóczka przeszła za skrzydełkiem haczyka w dół. Następnie lewą ręką nakładam włóczkę na haczyk. Obydwie nitki włóczki przekładam do prawej dłoni, a lewą ręką przesuwam igłę do tyłu do pozycji roboczej. W trakcie przesuwania igły haczyk z nitką włóczki się zamyka i przechodzi przez wcześniej nawiniętą nitkę, tworząc oczko. Teraz ten sam koniec nitki biorę z powrotem do lewej dłoni i powtarzam te same czynności. Prawą nitkę przekładam od dołu pomiędzy kolejnymi dwoma igłami i nakładam ją za skrzydełkiem haczyka pierwszej igły. Nitkę z lewej dłoni nakładam na haczyk i przekładam ją do prawej dłoni. Lewą ręką przesuwam igłę, aby haczyk przeszedł przez nawiniętą nitkę i utworzył nowe oczko. W metodzie tej istotne jest dla otrzymania równych oczek i brzegu, aby nie zamieniać nitek włóczki z ręki prawej do lewej i na odwrót, a także aby igły przesunięte do pozycji roboczej były w równej linii. Po nabraniu oczek wysuwam co dwie igły po dwie igły do przodu, zaczynając od trzeciej i czwartej igły. Na igły te nakładam nitkę nylonową lub jakąkolwiek nitkę o innym kolorze i przerabiam ręcznie na nich oczka. Następnie wysuwam wszystkie igły do przodu i przerabiam ilość rzędów niezbędną na szerokość zaplanowanego ściągacza. Przed każdym przerobieniem rzędu wysuwam igły do przodu, aż będę mogła zawiesić ciężarki na robótce.
Po przerobieniu zaplanowanych rzędów na ściągacz zaczynam przerabianie oczek, które później będą lewymi oczkami ściągacza. Przy pomocy transfera z haczykiem nabieram oczko z włóczki, które wcześniej było przerobione nitką nylonową i zaczepiam je na haczyk. Następnie zdejmuję z igły oczko z tego samego słupka, w którym wcześniej nabrałam oczko na haczyk i pruję je do dołu, aż dojdę do haczyka z oczkiem. Ze sprutych oczek powstają nitki przypominające drabinkę. Otwarty haczyk przekładam poza pierwszą nitką drabinki do góry, tak aby nitka ta zaczepiła się na haczyku. Następnie pociągam przekładacz lekko do dołu, tak aby skrzydełko haczyka się zamknęło, a haczyk przeszedł przez oczko na przekładaczu i utworzył nowe. Przy przekładaniu transfera trzeba uważać, aby nie przerobić nitki nylonowej. Najlepiej przełożyć ją poza haczyk do przodu. Transfer ponownie przekładam poza kolejną nitką drabinki. Zaczepiam ją na haczyk, a transfer pociągam do dołu przez oczko, aby z nawleczonej nitki utworzyło się nowe. Powtarzam wszystkie te czynności, aż dojdę do góry, do pustej igły. Wysuwam wtedy transfer do góry, tak aby oczko spadło poza haczyk i nawlekam je na igłę. Teraz przerabiam oczka w sąsiednim słupku, aby otrzymać dwie linie prawych oczek, które będą lewymi oczkami ściągacza po jego zakończeniu. Zaczepiam haczyk na oczku zaznaczonym przez nitkę nylonową, zdejmuję oczko z odpowiadającej mu igły i pruję wszystkie oczka, aż dojdę do haczyka. Przerabiam kolejne nitki drabinki do góry i zawieszam ostatnie utworzone oczko na pustej igle. W ten sam sposób przerabiam wszystkie zaznaczone oczka nitką nylonową, tak aby przerobione nowe słupki były po dwa na przemian z dwoma słupkami lewych oczek oryginalnie przerobionych. Na koniec powstanie ściągacz, w którym będą dwa lewe na dwa prawe oczka.
Po przerobieniu wszystkich zaznaczonych oczek ściągacz jest gotowy. Mam nadzieję, że przedstawiony filmik będzie pomocny w kolejnych projektach, szczególnie w tych, w których znajomość zrobienia ściągacza będzie niezbędna. Zapraszam do komentarzy i pytań, a także do subskrypcji na kanale Maszyna Dziewiarska Krok po Kroku.